O Boże! Opera GX to moja ulubiona przeglądarka. Z fortepianisz mi się na operę? Okej, let's go. Helikopter, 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 helikopter. Chuj z tym helikopterem. Zjogurciłeś się, ale wiesz, to nie kłopot. Kurwa, my musimy to zrobić na poważnie. Posłuchajmy, co mamy.
Dzielę szanse na dwóch, całe YFL, duże szanse na buch. Mamy nowy cel, nowy benz, nowy ciuch, ale suko to już wiesz, nowy dzień, nowy ruch, chociaż nawet nie wiem po co. Nie lubimy cię, ale wiesz, to nie kłopot. Nie robimy scen, a ty płaczesz za flotą. Nie robimy zdjęcia, ty prosisz o foto.
Wiesz jak jest, chcę nie myśleć i się bawić, bo coś, coś, V6. Tą zabawką nie dogonisz mnie. Chcę kontroli jak GX Control. Gubię ślady niczym VPN. Gdyby no nie. Przepraszam.
Control.
Chyba wy... Kurwa, ale wykończ... Kurwa, nie będzie łatwiej.
Kontrol jak GX Control, ale wykończą
nawyki mnie. Nie przestanę, póki grane jest show. O, o, yo, yo. Helikopter, helikopter, yo, yo. Helikopter, Ale kurwa, kasztan. Kasztani!
Chcę kontroli jak GX Control, ale wykończą nawyki
mnie. Nie przestanę, póki grane jest show. Ej, ej, ej. Leci? Leci.
Dzielę szanse na dwóch, całe YFL, duże szanse na buch. Mamy nowy cel, nowy benz, nowy ciuch, ale suko to już wiesz, nowy dzień, nowy ruch, chociaż nawet nie wiem po co. Nie lubimy cię, ale wiesz, to nie kłopot. Nie robimy scen, a ty płaczesz za flotą. Nie robimy zdjęcia, ty prosisz o foto. Wiesz jak jest, chcę nie myśleć i się bawić mocy jak V6. Tą zabawką nie dogonisz mnie. Gubię ślady niczym VPN. Chcę kontroli jak GX Control, ale wykończą nawyki mnie. Nie przestanę, póki grane jest show.
Władysławowo! Jadą, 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 jadą! Yo. <clears throat> Już dość tych ludzi, ludzi, którzy marnują czas. Czas się obudzić, rano yo, yo. Ciemny marnują czas. Czas się obudzić, rano budzi mnie buzi mam. Wiele na głowie i co ci tu powiem? Baba Hasan, trinkę wasa, pyszna trawa, chleb ciabata, palę bata. Yo.
Wiele na głowie, ja muszę z tym
sobie radzić sam. Zostawiam w tyle, to wszystko wystarczy to co mam. Mama, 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 mama. Zostawiam wszystko, wystarczy mi.
Ludzi, którzy marnują.
Co się dzieje? Dobra, druga zwrotka.
Ale przychodzi przelew, dzielę go na pół, jakbym miał niewiele.
Uuu, <laughs> jestem jakiś pierdolnięty, koris wypięty. Dobra, piję i to robię.
Go na pół, nawet kiedy mam niewiele. Wjazd na stół, ale wolimy na scenę. Gramy za stół.
Wypierdalaj z tym.
Tu.
Ej!
Zobacz, jak robimy postęp. Bo mama, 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 papa.
Crew. Kurwa, screw. Scrooge Ebenezer. No mental is not good, widzowie. Naprawdę, ja już nie mam pojęcia, co ja robię. Zapisz projekt, zapisałem.
Zobacz, jak robimy postęp. Już nas nie proszą o dostęp. Jak braciak rośnie, ja rosnę. Proste, razem robimy tę forsę, suko.
Oczywiście bez suko.
Scenę, gramy ja i moje crew.
na stół,
Patrz, jak robimy tu, ja scenę,
Bez sensu to jest jak chuj. Gramy na stół, potem kręcimy aferę.
Scenę,
Gramy za stół, potem kręcimy aferę. Wow, ma, ma, ma.
Zobacz, jak robimy postęp. Forsę.
Let's go.
Wiesz, jak jest.
No i tu trzeba dać adlitki, adlibki. A więc przed wami nasza piosenka dla opery GX.
Dzielę szanse na dwóch, cała YFL, duże szanse na buch. Mamy nowy cel, nowy bęc, nowy ciuch, ale suko to już wiesz, nowy dzień, nowy ruch, chociaż nawet nie wiem po co. Nie lubimy cię, ale wiesz, to nie kłopot. Nie robimy scen, a ty płaczesz za flotą. Nie robimy zdjęcia, ty prosisz o foto. Wiesz, jak jest, chcę nie myśleć i się bawić mocy jak V6. Tą zabawką nie dogonisz mnie. Gubię ślady niczym VPN. Chcę kontroli jak GX Control, ale wykończą nawyki mnie. Nie przestanę, póki grane jest show. Już znasz tych ludzi, ludzi, którzy marnują czas. Czas się obudzić, rano budzi mnie buzi mam. Wiele na głowie, ja muszę z tym sobie radzić sam. Zostawiam wszystko, wystarczy mi dzisiaj to, co mam. Ale przychodzi przelew, dzielę go na pół, nawet kiedy mam niewiele. Wjazd na stół, ale wolimy na scenę. Gramy za stół, potem kręcimy aferę. Wow, zobacz, jak robimy postęp. Już nas nie proszą o dostęp. Jak braciak rośnie, ja rosnę, proste, razem robimy tę forsę. Wiesz, jak jest, chcę nie myśleć i się bawić mocy jak V6. Tą zabawką nie dogonisz mnie. Gubię ślady niczym VPN. Chcę kontroli jak GX Control, ale wykończą nawyki mnie. Nie przestanę, póki grane jest show.
Już dość tych ludzi, ludzi, którzy marnują czas. Czas się obudzić.
To. Dziękuję wam za dzisiaj. Jestem lekko zmęczony, więc do zobaczenia jutro o 19:30. Dobrej nocy.